Cześć, siema, witam was w kwietniowym dniu. A dzisiaj tak, o, metrówka, agregat i pole. I lecimy. Twardo, kurde, twardo i sucho. Wiatry tak nam pola powysuszały. Bo jeszcze raz tu przejadę kompaktorem, ale kompaktorek pożyczę od kolegi, żeby jeszcze to rozbić. Dlaczego robię agregatem? Spulchniam to na 10 cm, dlatego że na polu jest twardo, to raz, a dwa, że soja lubi mieć wiatr w korzeniach, wiecie, żeby te brodawki i azot fajnie było wymiana gleba, powietrze, to musi być pulchno, nie może być twardo, wiecie to? I kuźwa ciężko ma jak, nie wiem, dwunastka to ciągnąć. Miałem to zostawić i robić samym kompaktorem, ale to by John Deere zapłakał się, on by się zamęczył. Tego, że nie mów tego mi. Dobra, jedziemy. Jedyneczką jeździmy sobie. Wio. Na równym fajnie idzie, ale pod górę ma co sapać. Będziemy jechać lekko pod górkę i zobaczycie, co będzie się działo zaraz nią. Teraz wam pokażę, dlaczego taki ważny jest ten półbieg w 12, żeby to chodziło. Mamy lekką górkę, a ona jest, zobaczcie, traci siły zaraz powoli. Bo ma tak ciężko, idzie na 1800, zaraz będzie spadać obroty. No i co, bym musiał już redukować, nie? Wbijam półbieg i ona, o, idzie. Także u nas w ciągnikach zawsze to działało. A jak się kończy, to się nowe zakłada. Trzeba po prostu tego dobrze umieć używać. To chodzi lata. Rok temu o tej porze dopiero pierwszy zabieg się robiło w rzepaku. A tu już się w tym roku, dziwnym, bardzo dziwnym roku, robimy drugi zabieg na opadanie płatka.